Witam dzisiaj bardzo serdecznie wszystkich fanów reprezentacji Polski StarCrafta 2. Z tej strony jak zwykle Z, wasz komentator, i zapraszam was na jedną, dwie, może nawet troszeczkę więcej tutaj gier właśnie reprezentacji Polski z niedawnego meczu Polska-Austria, który odbył się, jeśli dobrze kojarzę, we wtorek. Bardzo, bardzo fajny mecz, oczywiście Krok ze swoim streamem dawał bardzo radę, pokazując nam właśnie, jak rozbijają się Polacy na żywo. Chciałbym tutaj może troszeczkę ogarnąć gry, które po pierwsze no nie zostały pokazane, a po drugie może takich graczy, których właśnie nie zawsze się pokazuje ze względu na to, no oczywiście te ogromne ksywy typu Tarson, Mana, no to oczywiście jak najczęściej chce się tych graczy pokazywać. Mamy tutaj jednakże Slidera, który zastępuje właśnie Tarsona, został powołany do reprezentacji w ostatniej chwili, tylko po to właśnie, żeby mógł tutaj rozegrać grę w zastępstwie reprezentanta Polski, jakim jest Tarson. Jego przeciwnikiem będzie gracz austriacki Mort, który gra tutaj także jako zielony Protoss, jak widzimy tutaj czerwony Protoss, jest to domena Slidera, który już denerwuje probówkę swojego przeciwnika. No i zobaczymy właśnie, bardzo mnie ciekawi, w jaki sposób Slider pokaże nam, z jakiej strony pokaże się nam tutaj Slider. Jak na razie pokazuje się z bardzo defensywną, agresywnej, stara się tutaj ubić tą probówkę swojego przeciwnika. Oczywiście Mort nie pozostaje dłużny, no i także spawa tutaj. Mamy już Slidera, który wjeżdża do bazy przeciwnika. No i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Gateway jest zbudowany, mamy tutaj także asymilator. Ten asymilator to był chyba troszeczkę opóźniony, był chyba 15, jeśli dobrze zauważyłem. No więc było tutaj troszkę późno, ale jak na razie wszystko standardowo. Slider otwiera tutaj swoim jednym gate'em, ma już pylon, więc zapewne za chwilę będziemy tutaj widzieć jakiś cybernetic core, który będzie tutaj gdzieś postawiony. Interesujące tutaj położenie tego gatewaya, no zobaczymy, może będzie starał się w jakiś sposób zabudowywać to przejście. Gateway Morta także jest już skończony. No i właśnie zastanawiam się, jak na razie obaj gracze decydują się na swojego pierwszego zelota. Oczywiście są bardzo blisko siebie, więc mogliby zdecydować się właśnie na taki rodzaj pusha związanego i chyba na to dokładnie decydują się obaj z nich. Taki rodzaj pusha tym pierwszym swoim zelotem oraz probem, to jest one zealot probe. Polega to oczywiście tutaj na tym, że chociażby przeciwko Protosowi, Protoss, który będzie budował Cybernetic Core, nie decyduje się na zbudowanie zelota, wtedy jest odrobinę do tyłu, no a ten krótki dystans powoduje, że naprawdę obaj gracze będą mogli tutaj dużo, dużo obrażeń zadać i wymijają się tymi zelotami. Idą chyba, po prostu będą atakować linię minerałów swoich przeciwników. Niesamowite. Jeden zelot znajduje się już tutaj, żeby bronić. Zaraz zostanie tutaj zbudowany u Slidera. Czy Mort robi dokładnie to samo? Dokładnie tak. Mamy tutaj już jednego zelota. No i jeśli spojrzymy na liczbę probów, to jest to 19 kontra 20. No i zobaczymy, czy gracze będą w stanie zadać sobie jakiekolwiek obrażenia. Jest już 19 kontra 18. Więc dwa proby zostały tutaj zniszczone u obu graczy.
Bardzo fajnie jeszcze tutaj stara się Slider uciec tą swoją probówką. No więc po jednym probie i po jednym straconym zelocie jak na razie obaj gracze mają tutaj na swoim koncie, jeśli spojrzymy dokładnie, po 150, nie, przepraszam bardzo, w tym momencie Mort stracił chyba swojego proba, który tutaj biegał. No więc trudno, trudno, trudno. W każdym razie mamy tutaj trzeci gateway, trzy gatewaye, czyżby był to four gate? Za chwilę zobaczymy. Tymczasem Mort jak na razie tych gate'ów posiada jedynie dwa. Jednakże posiada już drugi gaz, którego Slider w ogóle tutaj nie wybiera. Jak na razie tutaj jest tylko 88 gazu. Nie wiem, czy to jest błąd, czy może po prostu będzie decydował się na jakiś rodzaj all-ina związanego właśnie z tymi trzema gate'ami i ogromną może ilością zelotów. Zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Tymczasem Mort już atakuje, posiada już jednego stalkera oraz jednego zelota. Ten stalker Slidera jest troszeczkę tutaj opóźniony. No i zaraz zobaczymy, wygląda na to, że Slider będzie musiał tutaj salwować się ucieczką. No i wygląda na to, że Mort zdobył sobie taką malusią przewagę, można by powiedzieć. Slider tymczasem ekspuje, jego Nexus właśnie jest budowany i mamy tutaj Two Gate Robo. Two Gate Robo przeciwko Protosowi. Bardzo fajna taktyka właśnie otwierająca Two Gate, Three Gate Robo. Po pierwsze pozwala właśnie na bronienie się w początkowej fazie gry. Spójrzcie, ma bardzo taką dobrą ilość jednostek. Tutaj Mort buduje kolejne. Także idzie techowo do góry, no i posiadając jedynie trzy budynki produkcyjne, jest w stanie oszczędzić na ekspansję, co jest właśnie bardzo, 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 jest to taki wszechstronny build. W każdym razie Slider, 3 gate'y oraz Robotics Facility dopiero po tutaj tej ekspansji. Także bardzo fajnie ze względu na to, że nie wygląda na razie na to, żeby zielony Protoss go atakował, więc może dzięki temu wyprowadzić siebie na prowadzenie, wytworzyć jakąś właśnie taką dosyć dużą przewagę. Trzy zeloty, Sentry, Stalker, Sentry, 5 Stalkerów oraz Zelot. Mort posiada bardzo fajnie wyklarowaną przewagę dotyczącą jednostek, ponieważ zeloty są zbyt wolne w tej fazie gry, żeby dogonić Stalkery. No i zaraz zobaczymy, czy chyba będzie Mort decydował się tutaj na jakiś rodzaj pusha. No i w tym momencie oczywiście jest tutaj zaraz koło jednostek przeciwnika. No i zaraz zobaczymy, jak tak jest właśnie jak mówiłem, Slider nie jest w stanie za bardzo tymi zelotami zaatakować. Spójrzcie, wszystkie te Stalkery mają prawie pełnię życia, podczas gdy tutaj ostatni zelot pada, no i mamy tutaj jedynie dwa stalki oraz Sentry kontra cztery stalkery oraz Sentry. No i w tym momencie Slider jest w stanie przywołać swoje jednostki. Wygląda na to, że Mort no nie za bardzo tutaj atakował, nie za bardzo tutaj dosyłał kolejne jednostki, a dopiero teraz decyduje się właśnie na Robotics Facility. Według mnie powinien raczej zdecydować się na ekspansję. Decydując się na Robotics Facility, Bardzo tutaj, o nie, przepraszam bardzo, jednak jest ekspansja, więc cofam to, co powiedziałem. Jednocześnie tutaj będzie musiał oczywiście troszeczkę tutaj tych swoich jednostek nie produkować przez chwilę, ponieważ jak zauważyliście, no teraz dopiero mu się tutaj te minerały robią i jak widzicie, z Robotics Facility dalej nic się nie buduje, bardzo mała ilość minerałów. Tymczasem Slider posiada już swoją ekspansję, jego przychód wyskakuje tutaj do przodu o tą małą odrobinkę. Posiada także dwa gazy i łapie dwa kolejne, no i zastanawiam się, czy on także produkuje Robotics Support Bay. Dokładnie tak. Mamy tutaj także kolejne gate'y, więc będą to four gate jak na razie oraz Robotics. I czyżby Slider decydował się na agresję z tym jednym Immortalem? Wygląda na to, że tak. Ekspansja jego przeciwnika nie jest jeszcze gotowa, ale rzuca tutaj dwa force fieldy, które bardzo fajnie demotywują Slidera przed atakiem, co jest naprawdę, musi poczekać, aż te force fieldy w tym momencie zostały one rzucone ponownie i Slider został złapany w troszeczkę złej pozycji, traci dwa stalkery, no i wygląda na to, że te zeloty także tutaj tankują troszeczkę tych obrażeń, ale Slider wspiera swoje jednostki świeżo wykonanymi ze swoich gate'ów oraz czy Robotics Facility buduje także tak, nie wygląda na to, że nie, ale jest chronoboostowany ten Robotics Facility, nie wybudował jeszcze nic, pierwszy Kolosus jest budowany, czy widzimy tutaj Kolosa u Morta? Nie, w ogóle nie widać tutaj ani jednego kolosa, bardzo mała ilość gazu dopiero teraz. Nie, jednak jest to Immortal. Immortal bardzo fajny w tej fazie gry przeciwko jednemu Kolosusowi. Problem oczywiście polega na tym, że w późniejszej fazie gry kolosy po prostu strzelają ze zbyt dużego zasięgu, a Immortale ze swoim zasięgiem 5 po prostu nie za bardzo są w stanie do nich podejść z dużą ilością jednostek. Slider 1 IMO, fajny, fajny miks jednostek, wymyślany jest tu także Robotics Bay wymyśla właśnie Extended Thermal Lens, bardzo, bardzo ważny upgrade. Mamy tutaj jednego Opsa i dopiero teraz tutaj ten Immortal jest budowany, także tutaj znajduje się kolejny Observer, no i zobaczymy, kto straci go pierwszego. Mort tymczasem także rozpoczyna wymyślanie Extended Thermal Lens, no i szczerze powiedziawszy, wymyśla Extended Thermal Lens, ale nie buduje żadnego Immortala, co jest bardzo, bardzo interesujące. 76 kontra 74 i w tym momencie Slider wychodzi z bazy, jego przeciwnik cofa się troszeczkę tutaj, może taki zagubiony. Ma dwa Immortale, więc według mnie posiada przewagę jeszcze przez chwilę. Będzie posiadał tą przewagę. Slider jednakże, jego zwiększone możliwości produkcyjne oraz już ten pierwszy Kolosus oraz prawie ukończony Extended Thermal Lens powodują, że naprawdę, naprawdę Mort za chwilę poczuje tą portowską siłę właśnie tych jednostek. No i oczywiście tego Imbalosa Kolosusosa, który za chwilę tutaj rozpocznie niczym w Wojnie Światów atakowanie swojego przeciwnika. No i wygląda na to, że Slider może mieć bardzo małą, bardzo drobną przewagę. No i zaraz zobaczymy. Świetne force fieldy, oba te Immortale zostały złapane. Kluczowe jednostki dotyczące obrony Morta właśnie zostały zniszczone i to może być naprawdę, naprawdę ogromny problem. Także tutaj niszczy te Sentry. Do tego Mort nie posiada jeszcze Extended Thermal Lens, jego Colossus w ogóle nie będzie tak skuteczny. Stara się tutaj jeszcze nim atakować. No i Kolos ma już trzech zabitych, ale spójrzmy. Kolos Slidera jest o wiele, o wiele skuteczniejszy w tym momencie. Mort poddaje partię, wiedząc już, Że nie wybroni tego, no w żaden sposób tego nie będzie w stanie wybronić. Bardzo fajna gra, bardzo fajna gra Morta i Slidera przede wszystkim. Slider naprawdę fajnie tutaj nam pokazał, w jaki sposób można grać. Bardzo podobała mi się tutaj ta ekspansja zaraz po tych dwóch gate'ach i przepraszam bardzo, trzech gate'ach, no i dostawienie tego Robotics Facility. Mort, no GG, wygląda na to, że w tym best of three pierwsza gra należy do gracza polskiego. No i zaraz zobaczymy, co się stanie właśnie w tym Nation Warze, w grze numer 2, na którą bardzo serdecznie zapraszam.